Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Jacek Iwasiów.
Wtorek, 31 sierpnia, a dziś w programie przed nami nowy rok szkolny.
Wyzwania, które towarzyszą edukacji, one są każdego roku inne.
W Grzybowicach odbyła się uroczysta msza święta dożynkowa.
Była ładna pogoda, zbiory były dobre, także należy to podziękować.
W Miejskim Ośrodku Kultury w Zabrzu odbyła się konferencja inaugurująca rok szkolny 2021-2022. Podczas spotkania zostały przedstawione wyzwania i główne kierunki polityki oświatowej oraz cele strategiczne w nadchodzącym roku szkolnym. Spotkanie było również okazją do zaprezentowania wyników edukacyjnych z zabrzańskich placówek oświatowych oraz przedstawienia budżetu miasta w zakresie wydatków na oświatę, a także realizowanych przedsięwzięć i inwestycji.
Tegoroczne wakacje dobiegają końca. Tradycyjnie już w ostatnie dni sierpnia odbyła się konferencja inaugurująca nowy rok szkolny.
To na pewno będzie ważny rok, ale tak naprawdę każdy rok jest bardzo ważny. Ciągle targają nami jeszcze niepokoje, ciągle jeszcze nie do końca wiemy, jak to wszystko będzie wyglądało. Oczywiście pozytywne myślenie włączamy, wierząc, że jednak będziemy mogli normalnie pracować w szkołach.
Podczas spotkania zostały przedstawione wyzwania i główne kierunki polityki oświatowej oraz cele strategiczne w nadchodzącym roku szkolnym.
Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak rzeczywistość napisze scenariusz na ten najbliższy czas. Jesteśmy na pewno przygotowani do różnych wariantów. Wyzwania, które towarzyszą edukacji, one są każdego roku inne i jest ich bardzo, bardzo wiele. Natomiast najważniejsze to będą te aspekty psychologiczno-pedagogiczne, przygotowanie uczniów do tej klasycznej nauki stacjonarnej.
W spotkaniu jak zawsze uczestniczyli przedstawiciele władz miasta oraz dyrektorzy zabrzańskich placówek oświatowych.
Naszym zadaniem jest tylko to, żeby przedszkolaki czuły się u nas zdrowo, bezpiecznie i wesoło. I ten rok, mam nadzieję, że będzie lepszy od poprzedniego, bo będzie mniej zachorowań, ale generalnie jeżeli chodzi o naszą pracę, to będzie taka sama.
Wyzwania, które nas czekają, na pewno będą dotyczyć przede wszystkim wzmożonej roli bezpieczeństwa i poprawy warunków. Wiadomo, ten trudny czas, który mieliśmy, okres pandemii, spowodował, że myślę, że jesteśmy lepiej do tego przygotowani i te warunki zdecydowanie trzeba jeszcze tym młodym ludziom umożliwić. Mało tego, sprawy dotyczące szczepień i promowania szczepień młodych ludzi od roku 12 No i w górę. A poza tym no w mojej szkole sportowej oczywiście poprawa wyników sportowych, jeśli jeszcze można cokolwiek poprawić.
Będziemy starali się o monitoring wizyjny. Oczywiście polepszenie wyników egzaminu, jeżeli chodzi o klasę ósmą. No i to, co ministerstwo zakłada, czyli bezpieczne i jak najdłużej, żeby uczniowie byli na terenie szkoły.
Spotkanie było także okazją do zaprezentowania wyników edukacyjnych zabrzańskich placówek oświatowych. Pedagogom przedstawiono również budżet miasta w zakresie wydatków na oświatę oraz realizowanych przedsięwzięć i inwestycji.
Miejmy nadzieję, że to będzie rok sukcesu dla naszej zabrzańskiej oświaty i przede wszystkim dla tych młodych ludzi perspektywa dalszego rozwoju.
W środę 1 września 25 tysięcy zabrzańskich uczniów i przedszkolaków rozpocznie nowy rok szkolny.
W Grzybowicach odbyła się uroczysta msza święta dożynkowa, podczas której mieszkańcy dzielnicy oraz przedstawiciele władz miasta dziękowali za tegoroczne plony. Niestety z powodu pandemii drugi rok z rzędu nie było barwnego korowodu oraz zabawy na grzybowickim boisku. Tak mieszkańcy Zabrza świętowali miejskie dożynki jeszcze 2 lata temu. Niestety z powodu pandemii już po raz drugi ulicami Grzybowic nie przejechał barwny korowód, a Zabrzanie nie bawili się wspólnie na dzielnicowym boisku. Dożynki to jednak nie tylko zabawa, to także uroczysta msza święta, podczas której dziękowano za tegoroczne plony.
Pomimo tego, że była pandemia, to jednak był bardzo dobry rok. Pogoda była dobra, jeśli chodzi o żniwa. Także to wszystko się udało. Mamy teraz mszę podziękowanią, dziękczynną za nasze plony. Na to, że nam się jednak plony udały, była ładna pogoda, zbiory były dobre. Także należy to podziękować za cały rok i za całość to, co jeszcze będzie, bo my jeszcze do zebrania inne jeszcze plony, jesienne powiedzmy. Miejmy nadzieję, że te deszcze przestaną i kartofle się jakoś wykopie.
Wszystko na ogródku, wszystko jest, naprawdę w ten rok jest bardzo dobry. No szkoda, że nie ma dożynek no, na boisku, bo wszyscy właśnie się tylko o to pytają.
Wszechmocny Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i wydobywać z niej coraz to nowe plony. Ty poleciłeś synom narodu wybranego przynieść do kapłanów owoce ziemi, snopy zebranego zboża. Przyjmij dziękczynienia za tegoroczne plony. Pobłogosław przyniesione tu dary, nowy wieniec, koronę żniwną, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nie zabrakło nikomu w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli.
We mszy oprócz mieszkańców Grzybowic udział wzięli także przedstawiciele władz miasta.
Pamiętamy o tym, że Zabrze jednak ma wielkie tradycje rolnicze. Jeszcze niedawno było największą wsią w Europie. Jeszcze niedawno na terenie Zabrza były liczne pegiery. W tej chwili tych rolników jest już bardzo niewielu i tych, którzy żyją z płodów ziemi, jest zaledwie kilku. Tym niemniej te tradycje są dla nas ważne i regularnie spotykamy się na wielkich miejskich dożynkach. W tym roku skromniej, niestety pandemicznie. Będziemy się także spotykali na ogrodach działkowych, bo działkowcy kontynuują te wielkie tradycje, więc zaczynamy wchodzić w ten wielki okres dożynkowy na terenie naszego miasta.
W Polsce dożynki, czyli tradycyjne święto plonów, obchodzone jest od XVI wieku. Koncertem Dzień dobry Panie Gershwin Zabrzańska Filharmonia zainauguruje nowy 72. już sezon artystyczny. Największe przeboje amerykańskiego mistrza melomanii będą mogli usłyszeć w wykonaniu zabrzańskich filharmoników już w czwartek 2 września. To już wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i zapraszam jutro o tej samej porze. Do zobaczenia.